Witam koledzy, korzystając z okazji chciałbym zorganizować konkurs na nasz kanał. Do wygrania jest młódek z pary, którą prezentowałem w poprzednim filmie. Barwy takiej czerwonej o numerze P L zero pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzydzieści trzy pięćdziesiąt jeden. Zasady konkursu: wystarczy zasubskrybować nasz kanał i napisać komentarz pod tym filmem. Konkurs zostanie rozstrzygnięty pierwszego grudnia. Taki ostatni późniaczek jeszcze. Fajnie zbudowany, te gołąbki, mówię, u nas się w tym roku super sprawowały. Coś takiego nowego. Zapraszam koledzy. Dobry lot. Today is Beauty Day, czyli dzień kąpieli. Miłośnicy zielonej firmy na pewno zorientują się, co jest w środku. Gołąbki już czekają. Widać, że jest zainteresowanie. Równo tydzień po szczepieniu. No, pierwszy odważny. No i teraz już poleci. Gołębie uwielbiają się kąpać.
Niestety zamknęły mi się dwa samczyki w celi. Jeden ma tak pobitą głowę. O, siedzi sobie tam na końcu. No, kolejeczka, panowie. Trzeba chyba większą wanienkę zamówić. Albo drugą. No, tak się gołębie prezentują tydzień po szczepieniu. Niestety, jak zwykle, yy, gołębie, które sprowadziłem nowe, no, trzeba powiedzieć, że nie były przygotowane do szczepienia i trochę, trochę to odczuwają. Także no, lipa hodowcy. Chyba są chore, że takie napuszone siedzą, co? I tak to wygląda. Początek listopada. Jeszcze około dwóch miesięcy muszą wyczekać i będą puszczane w pary. Pozdrawiam hodowcy. Dobry lot. Dla wszystkich bez wyjątku.
I po kąpanku.